Cześć wszystkim, z tej strony Leny Party Video TV. Znajdujemy się na plaży Chmielniki po raz kolejny. Sami musicie tutaj przyjechać i zobaczyć, co tutaj się dzieje. Dzisiaj Boys o godzinie 12. Pablo rozkręca cały czas, także bawimy się do białego rana na plaży w Chmielnikach.
Jesteś szalona. Dobrze, witamy wszystkich gorąco i serdecznie. Dziękujemy za przybycie. Prawdopodobnie jest to ostatnia impreza właśnie w tym miejscu, czyli zamykamy sezon, oczywiście nie w tym roku. Ale cóż, dziękujemy, że tu jesteście razem z nami, no i bawimy się dalej. Miłość odchodzi, słyszę znów z twoich ust. Zawsze prawda miała jakiś sens.
Tym razem ze mną specjalna gwiazda, nie trzeba go chyba przedstawiać, Marcin Miller, lider zespołu Boys. Powiedz mi, czy często grasz w takich miejscach, w takich właśnie sezonówkach? Jak ci się podoba taka inicjatywa tutaj?
<laughs> Na pewno często gram w takich miejscach, ale na pewno nie często o tej porze, ponieważ no, okres plażowy mamy chyba już za sobą. Mamy przecież koniec września. Nie jest zbyt ciepło. No ale tak, no zespół Boys, powiem tak głośno i zaszczytnie niech to zabrzmi, ale nie boimy się wyzwań, gramy wszędzie, gdzie nas tylko zaproszą. Tak więc czy to będzie, nie wiem, wesele, czy to będzie stypa, jak komu pasuje, to wszystko kwestia tylko odwagi, nie wiem, pieniędzy i zaufania.
No i cześć. Jesteś szalona, mówię ci, zawsze nią byłaś, skończysz wreszcie śnić. Nie jesteś aniołem, mówię ci, jesteś szalona. Jesteś szalona, mówię ci, zawsze nią byłaś, skończysz wreszcie śnić. Nie jesteś aniołem, mówię ci, jesteś szalona.
A konkretnie, jak ci się tutaj podoba? Bo jesteś tutaj chyba pierwszy raz, jak wrażenie?
Myślałem, że już tu grałem, ale właśnie nie grałem tutaj. Na początek na razie przyjechałem, zobacz, spotkałem się tylko z organizatorem. Co będzie dalej się działo, to oczywiście zależy chyba tylko i wyłącznie od nas, no bo to my musimy publiczność pchnąć do super zabawy, no ale mam nadzieję, że tak będzie, bo ludzie jednak trochę nas lubią, szanują, wyznają nam miłość, tak więc będzie dobrze. <laughs>
No i to wielka prośba teraz. Oczywiście wielka prośba do wszystkich. Kto ją spełni, to już jego sprawa. Chodzi o to, że ja teraz będę zaczynał coś śpiewać, a wy spróbujecie mi pomóc, dobra? Oto uwaga. Próbujemy. Miała matka.
Dobrze, Dawidzie. A głośniej? Ci to się bawią. I dziewczyna, jak ją wychowała, wypielęgnowała i do poprawczaka oddać go musiała.
No właśnie, jak jesteśmy już w temacie publiczności, może właśnie dla klubowiczów plaży Chmielniki, dla osób, które tutaj przychodzą, jakieś pozdrowienie, ciepłe słowo dla nich.
Kochani, jesteśmy na plaży, to nie trzeba ciepłych pozdrowień. No po prostu pozdrawiam wszystkich tych, którzy lubią plażę Chmielniki i w ogóle lubią klimaty plażowe. Tak więc sunshine reggae i w ogóle rozbierajmy się dzisiaj do rosołu i bawmy się przy zespole Boys.
Marcin Miller, dziękuję bardzo.
Hej dziewczyno, nie bądź taka, postawiona dla chłopaka. Kiedy żona cię opieprza, kupię loda będzie lepsza. I teraz uwaga. Hej dziewczyno, postawiona, kiedy żona kupię loda.
Bydgoszcz, Chmielniki, zapraszamy serdecznie. My bawimy się razem z tłumem, razem ze wszystkimi i będziemy tu jeszcze przyjeżdżać. Jest koniec sezonu, ale to jeszcze nie koniec wrażeń, które jeszcze tutaj będą w przyszłych latach, bo tak organizatorzy i właściciele tutaj tego miejsca zapowiadają, że będzie się działo, także śledźcie, co będzie się działo na Facebooku, na stronie plaży Chmielniki, Leny Party Video TV.
Bo ty jesteś słodka kotka, moją szóstką w totolotka. Bo ty taka słodka kotka jak ten miód. Twoja frotka jak sweet fotka, kici kici słodka kotka. Przekaz mój, chcę być twój, no i już.